Ej, ty!
Kiedy będzie dwudziestoczterogodzinny live z rąbania drewna Skyrim?
Ale piękny wieczór, kur... Hmm, okej.
Co tu robisz?
Idzie z całą resztą gromadki.
Typowa konfederacja. Ej, panowie, to jest chyba jakaś pomyłka, my mieliśmy rąbać drewno. Rozumiem, przepraszam, wapowałem. Proszę kontynuować.
To nic takiego. Kontynuujcie.
Panowie, ja tu jestem przez pomyłkę, mi Mentzen kazał porąbać drewno i ja chyba trafiłem do złej ekipy. Panie Januszu, nie! Panowie, ja mogę wszystko wytłumaczyć. Mentzen powiedział na wojnie młodzieżówek, kiedy porąbę drewno i ja tutaj przyszedłem porąbać drewno. Ja nie chcę tak skończyć, halo. O, siema Koba. Co tam u ciebie? Gramy w choja? Dzięki, Koba. Dobra, Kacper, jak coś to na Discordzie się widzimy, okej? Ło. Ty, co jest? <laughs> Dobra, dzięki, Kacper. O, siema, Adam. Co jest? Nie, ja tylko drewno, siekierę mi dajcie. No.
Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasu.
Nie wiem. To był Korwin. Chciałbym coś wytłumaczyć, bo ja tutaj przyszedłem rąbać drewno i ja potrzebuję tylko siekiery. Siema, fajne wdzianko. Ej, słuchajcie, wiecie, gdzie mogę znaleźć siekierę jakąś? Bo chciałbym drewno porąbać, chłopaki. Halo? No tak, ja ogólnie z K R L, Kałach, ten, tak, chyba kojarzycie, nie? Kurwa, hejterzy! Tak się kończy. Panowie, słuchajcie, jest sprawa, czy jest tu jakaś siekiera wolna? O, o. No nie wiem w sumie, czy jestem aż taki ulany. To, od, to jest jeden do jeden odwzorowanie jak coś. To jestem ja tak naprawdę. Ej, siema, wiecie, gdzieś jest jakaś siekiera? O Jezus. Powiedz mi, gdzie jest siekiera. Siema, chłopaki, jest taka sprawa ogólnie. Szukam siekiery. Ja... O, no i się zaczyna znowu. No i tak więcej niż wynik Biedronia w wyborach. O, i do widzenia. Trzymaj się, Koba, jak coś to się na Discordzie widzimy. To był Ulfric, władca siekier w Skyrim. Panie Mentzen, mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Co jest? O Boże, przepraszam. Yy, przepraszam, jutro wrzucę choję, jutro wrzucę choję, już się nie musicie denerwować. Spokojnie, jutro będziemy ratować kampanię, tak? Okej. Już? Oni są tacy słodcy jak śpią. Nie chcę nic mówić, ale strzelcem to ty chyba wyborowym nie jesteś. O, siema, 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 siema. Gościu, ty masz wszystko, ale nie masz siekiery. Czy ty jesteś... Boże, no wstyd mi za ciebie, wiesz? Naprawdę. Ale chociaż miałeś pierścień kondycji, to będę mógł dłużej drębo, drębo rąbać. Boże. Siema, Gerdur, bo słuchaj, jest taka sprawa ogólnie. Twój ojciec będzie wracał po piętnastu latach, wreszcie znalazł drogę do domu ze sklepu. I mam pytanie, czy wiesz, gdzie mogę siekierę sobie znaleźć? A, udajesz niedostępną, tak? Siekiery potrzebuję, na, dosłownie na teraz. Dasz radę załatwić? O Boże. Siekiera! I tak to się, moi drodzy, zaczyna. Łukasz Furii postanowił biec i szukać jakiegoś drzewa do porąbania w Skyrim z siekierą w swojej ręce. O Boże, przecież mówiłem, że choja niedługo wrzucę. Daj mi spokój. Oj, wydaje mi się, że to jest moja sprawa teraz, wiesz, koleżko? Proszę, poddajcie się, bo ja nie chcę wam robić krzywdy, okej? Chłopcze, wystarczyło, żebyś był po prostu troszkę dla mnie milszy. Panie Januszu, nie, proszę.
Był taki człowiek, który chciał, żeby dzieciom polskim było lepiej. Nazywał się Adolf.
Bo zostanie odpalony protokół cztery siedemdziesiąt pięć. Panie Januszu, spokojnie, niech się pan uspokoi, okej? O.
<gasps> Przepraszam, ja nie chciałem. Ja nie chciałem. Prze- ja nie chciałem cię za... Przepraszam. Oj. Yy. O.
Jarla nakazuje ci stać.
Dzień dobry, ja chciałem tylko drewno. Tylko drewno. O. To się dobrze zapowiada. Ale piękny wieczór.
Carlota, podniosłaś ceny?
Carlota, ty kapitalistko. Siema. O Boże, nareszcie. Sigrid, słuchaj, jest sprawa do ciebie. Idź stąd. Przepraszam, ja nie chciałem. Środek nocy, a ty drewno rąbiesz. Ty się dobrze czujesz, człowieku? Nareszcie. Zobacz. Zobacz, jakie drewienko. Widzisz, jakie fajne drewienko? Zobacz.
Leżało to sobie tak po prostu na ziemi?
Tak.
Niezłe znalezisko.
Widzisz, jak się fajnie kopci? No i porąbałem.